Wielu z was oglądało całe to żałosne przedstawienie, któremu od dosyć sporego czasu zacząłem coraz bardziej przyglądać się z ukrycia. Darmo tu nie siedziałem, a na pewno nie po to, by cieszyć się jak jebnięty z jakichś dwóch ułomnych przygłupów, dowiecie się zaraz wszystkiego. Zastanawiacie się zapewne, co mnie tutaj naprowadziło w dwa tysiące siedemnastym roku. Cóż, wiadomo, że to dzięki Mexicano Bęben i ten drugi zaczęli być coraz bardziej rozpoznawalni, a sam przypomniałem sobie o jego istnieniu, gdy został pobity w marcu dwa tysiące szesnastego roku. Wystarczyło, że YouTube zaczęło mi proponować pierwszy kanał Meksyka, na którym było widać Bębena, zaczęliście go przedstawiać jako kogoś arcywszechmocnego, co zaczęło mnie intrygować tym bardziej, że z J Z K E podpowiem, że chodzi o L w województwie U N, z którym ten województw nawet teraz jest mocno kojarzony, byli wręcz dumni z tego jego wystąpienia w dwa tysiące szóstym roku, jak trwała kampania wyborcza w związku z tymi jakże pamiętnymi wyborami na prezydenta Białegostoku. Mniej więcej w ten sposób mnie akurat na ten trop sami naprowadziliście i oczywiście przez ten czas zdobywałem coraz więcej informacji na jego temat. Potem rzecz jasna próbowałem hejtami dyskredytować go jak się tylko da, a skoro to nie dawało żadnego skutku, to zacząłem wespół z co niektórymi nawoływać do tego, by był zgłoszony zarówno do choroszczy, jak i do wszelkich instytucji. Sam osobiście zgłosiłem go do psychuszki imieniem Deresza osiem razy, aż mieli mnie dość. Nie byłem z tego powodu zadowolony, ale gdy zobaczyłem, że to jebiące krowi łajny uniwersum zaczyna się rozpadać, to wówczas zniknąłem i nie było po mnie od tamtej pory żadnego śladu. Było co obserwować przez ten czas. Z czasem oglądałem ich coraz bardziej sporadycznie. Najbardziej ulubionym momentem było to, że Suchar wybył do Krakowa, a drugim to fakt, kiedy okazało się, że Bęben jest już ewidentnie chory na cukrzycę. Poza tym ujawnić wam mogę, Że sprawy związane z demonami, astralami nie są mi kompletnie obce, raczej powinniście wiedzieć, że Kononowicz miał problemy z nawiedzającymi go zmorami i dlatego musiał spać przy zapalonym świetle. To pewnie podobne do tych, przez które byłem w stanie paraliżu sennego i zarazem czegoś, co nazwałbym świadomym koszmarem, ale nie udało im się mnie zawędzić Koziruka to dlatego, bo jestem w tych sprawach starym weteranem. Więc na pewno nie macie już wątpliwości, że motywem moich działań jest po stokroć zemsta wymierzana w arcyprzemyślany sposób. I dlatego wyjaśnię wam, jak to się miało do tego obleśnego Sneblasa. Ten wasz cały potężny Warmianin wykazywał cechy podobne do niejakiego Nurgla, który w uniwersum Warhammera znany jest jako władca rozkładu, chorób i zarazy. Oto poszczególne fragmenty z sieci na ten temat. Wyznawcami Nurgla są różni ludzie, najczęściej zwracają się do niego ci, którzy chcą się uwolnić od rozpaczy, strachu przed chorobą, głodem i śmiercią. Pomimo swojej odpychającej powierzchowności, Nurgle jest najprzyjaźniejszy dla swoich wyznawców. Nie traktuje ich jak marionetki czy nic nieznaczące istoty, lecz jak swoje dzieci. Z tego powodu jest nazwany przez swoich wyznawców Papa Nurgle, bo tak samo jak ojciec troszczy się o swoje dzieci i cieszy się z ich osiągnięć. Nurgle znany jako Pan Zarazy, Ang. Plague Lord oraz Władca Rozkładu, Ang. Lord of Decay, Bóg chorób, upadku i zniszczenia. Świadomość uzyskał w średniowieczu, kiedy wybuchła Czarna Śmierć. Jest najstarszym z bogów chaosu. Władza Nurgla opiera się na rozpaczy, śmierci i rozkładzie. Pan Zarazy jest w większym stopniu bezpośrednio związany ze światem śmiertelników niż inni bogowie chaosu, zwłaszcza z ludźmi, którzy najbardziej cierpią i rozpaczają w strachu przed śmiercią. Jednakże Nurgle jest również bogiem odrodzenia i przetrwania, ponieważ śmierć i rozkład są tylko kolejnymi etapami niezbędnymi, aby mogło powstać i rozwijać się nowe życie. Wśród wyznawców Nurgla znajdują się tacy, którzy chcą szerzyć I śmierć, podtrzymując cykl narodzin i śmierci, ale również ci, którzy chcą przetrwać bez strachu przed śmiercią. Nerw gwarantuje dostęp do rzeczy, która jest marzeniem wielu ludzi, do nieśmiertelności. Jednak wieczne życie ma też pewien haczyk, albowiem ciała tych, którzy całkowicie oddają się Bogu zarazy, zostają zdeformowane, zmutowane i zrastają się z pancerzem. W ten sposób można osiągnąć nieśmiertelność, stając się przy okazji obrzydliwą, ohydną, śmierdzącą i nie czującą bólu maszyną do zabijania. Nie traktuje swoich wyznawców jak sługi, widzi ich raczej jako swoje dzieci i jest dumny z ich osiągnięć i oddania. Wyznawcą znany jest jako Papa Nerw, ponieważ nie tylko uodparnia swoich wyznawców na ból i śmierć, ale również obdarowuje ich najróżniejszymi chorobami, schorzeniami lub mutacjami. Pamiętacie może, jak sam Konon gadał o swoich synach? Były takie nagrania swego czasu i kto wie, może dalej są na tym YouTube. Sami naprowadzaliście mnie na jego trop, a wy niczego nieświadomi brnęliście w to wszystko ślepo jak cień do ognia, a teraz z was wszystkich najbardziej się tu śmieję, ha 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 ha. Jak sądzicie, skoro jego już nie ma, to co was może czekać? No na pewno nie tylko COVID dziewiętnaście, mało tego, możecie spodziewać się lawin z zarazy, z którymi również miałem do czynienia i aż się zbudziłem i co ciekawe, byłem wtedy chory, to mogli być tylko oni, a teraz wy będziecie się z nimi męczyć.